Siemano widzowie, z tej strony Sali. Ogólnie ostatni film był bardzo słaby, bo <laughs> tam w sumie tylko narzekałem na to i nawet nie użyję tego słowa, jaki był i bardzo no, zdaję sobie z tego sprawę, ogólnie chciałbym powiedzieć. Teraz w tym filmie chciałbym zrobić atak na zamek. Tak. To pewnie też będzie się tak nazywał ten film, zobaczę potem. No i to będzie atak na będzie atakowała obrońcami będą medieval będzie, a atakował będzie farmer. Po prostu to będzie trochę taki strajk, tylko że z przemocą, że po prostu się tam nawalają, nie? Dobra, na początku na przykład zrobiłbym tych ludzi po prostu. Tutaj by był król. To jest taki mini, to jest tak, nawet nie wiem, czy to nazwać zamkiem, po prostu to jest taki mała miejsce, taki mini zamek trochę. Trochę, ej, dobra, miej tych trochę healerów, bo nacisk od razu króla usuń, naprawdę. Pomyśl trochę Sali. No, co tu jeszcze? A, wiem. Tutaj trzeba dać jeszcze tu taką obronę tego. I trzeba na pewno dać też... Szukam, już szukam. O, tych, oni będą tutaj ich stopowali, mam nadzieję w sumie. No i jeszcze zrobię w sumie tutaj coś takiego. No i więcej ich. Nie, czekaj, nie rycerzy, nie rycerzy. To będą łucznicy. Dobra. W sumie to nie, no to nie jest raczej jeszcze skończone. To jeszcze wezmę szybko to. I filmy nadal będą strasznie krótkie. Już nie będę tyle na ten temat narzekał, bo strata czasu. Może jest, w polu jest. No, więc jedyne, co mi pozostaje, to teraz zrobić drugą część. Oni będą tu atakowali stąd, to będzie grochuwa.
Z przodu będą TT. To będą z przodu TT. I Duci. Tutaj będzie też ich trochę i będzie na przykład jeszcze będzie więcej tych. Ej, dobra. Ja nie wiem już, kto tu wygra, bo naprawdę niby farmerzy są słabsi, ale jest ich więcej i nawet więcej kosztują, tak? Czy dobrze liczę? To dobrze. Dobra, zobaczymy. Jaka tutaj sytuacja w tej chwili. Ej, ale łucznicy? To mi się bardzo podoba, że właśnie łuczników to tak zablokowało. Właśnie, że tutaj nic nie mówiłem. Ej, grochówą ich potraktowali. Dobra, ja ich będę go tam... Jak lubią grochówę, to niech mają. Czekaj, zaraz im dam tam grochówę. No dobra, trzeba wyżej rzucić. Uuu, ale grochówka. Ej, no ja tak nie potrafię. Ej, bo tu... Bardzo niemiło. Masz grochówą? Ale został... Ej, ja tak unikam jak w Matrixie. No i już nieważne. Nie było tematu. Ej, naprawdę myślałem, że oni to wygrają. Wbijać się w nich. No i już. Po płatkach. Co? I to jest? Ej, co jest? Aha, dobra. A tak moje minionki. Ej, to są dosłownie minionki, nie? Takie... A masz. A masz. Grr, grr, patapim. Coś jeszcze jest na daleko. Nie, są tam łucznicy. Wszystkich łuczników trzeba zniwelować. Bo oni mogą nam zagrozić. Czy tam właśnie łucznik strzelił w łucznika? Zostawcie mnie tutaj, ja nie chcę dostać pałką. Czy ja zostałem ostatni? Nie no, jeszcze tam są jacyś moi. Znaczy, w sumie ja nie jestem w sumie. Nie, ja nie jestem w sumie chyba po żadnej stronie. Ale ja bym chciał ich. Nie, to jeszcze są jacyś grochowicze chyba. Dawaj ty kruki, bijcie ich tam. Ej no, już giną. Wkraczam na teren Kung Fu Pandy.
A tak! O kurwa. Czy nic nie mówiłem. To nadal. Kurde. Dobra. Dobra, nie, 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 pomóżcie mi, moje ptaszki. Kruki. Tak! Ej, jakie? Dobra, nie mam, bo. Ej, jakie ich tam? Ej, coś się stało. Rzucaj, a na przykład tak rzucę? Już z tego punktu. Ej, ja chyba jestem na wysokości i jego. To może uda mi się. Oni lecą w dół. Tego się nie da zrobić. Wygrałbym. No to zaliczmy, że czerwoni wygrali. No, ja to muszę kończyć, bo właśnie będzie bardzo krótki film. No to zostawcie sobie lajka, piszcie w komentarzach, jaką grę chcecie, czy mam więcej z czego nagrywać, czy coś. Na przykład pomysł na film. I nara.